Tego oto skina, ziomeczku, możesz zgarnąć właśnie dzisiaj. Wspaniały, przepiękny M P dziewięć łańcuch pokarmowy z jeszcze piękniejszymi czterema naklejkami holo z Paryża, moi drodzy. Oczywiście naklejeczki na SkinsMonkey trafione, no bo gdzieżby indziej. Moi drodzy, żeby zdobyć tego skina, wystarczy, że zostawicie komentarz pod tym filmem, subujecie ten kanał, zostawicie łapę w górę i macie w swoich opisach trade linka, żebym od razu mógł wysłać skina do zwycięzcy. A kto zgarnia tą przepiękną awupkę z poprzedniego odcinka? Sprawdźmy. G-, Galin S T dziesięć. Gratulacje, przyjacielu, mega opening i fajne skinki. E, dzięki, e, no i skin leci w tym momencie do ciebie. Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Suchy, a dzisiaj kolejny, no i chyba już jeden z ostatnich tak naprawdę odcineczków z openingów e, kolekcji zbrojowni, bo no, tych gwiazdeczek zostało w zasadzie niewiele, ale dzisiaj mamy kolejne pięćdziesiąt gwiazdek do wydania, więc mam nadzieję, że wydam je mądrze, ale zanim to zrobię, oczywiście zapraszam Was na SkinsMonkey kropka com. SkinsMonkey kropka com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz sobie wydropić przepiękne crafty, tak jak tutaj pięć runtime holo, słuchajcie, na jednym skinie. Tutaj kolejne pięć pięknych holo naklejeczek na, na kolejnym skinie. Tutaj, y, może skin trochę droższy, ale macie cztery, y, Entropic Folia ze Sztokholmu, piękna naklejeczka, albo tutaj skin trochę tańszy, ale macie cztery holo Team Liquid z Paryża, także naprawdę warto sobie tutaj poszukać z kodem SUCHY. Macie możliwość zgarnięcia do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie. Możecie sobie też doładować konto z kodem oczywiście tutaj SUCHY, wpisujecie sobie SUCHY, użyj i macie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Naprawdę warto szukać fajnych craftów, może uda Wam się trafić, tak jak mi, Fuel Injectora z naklejką, słuchajcie, Snacks Gold z Krakowa dwa tysiące siedemnaście. Tutaj mam to zupełnie za darmo, a naklejeczka na Steamie warta sześć tysięcy ziko. Także naprawdę, y, warto sobie posnajpić, warto poszukać, bo można trafić prawdziwe perełki. Gorąco polecam, oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. No i dobra, moi drodzy, no jesteśmy z powrotem, e, Digielek. No nie skuszę się, niestety się nie skuszę. E, jakoś nie, no nie, nie, nie przypadł mi do gustu, też jakieś tam ceny nie są niewiarygodne za tego digielka, więc nie ma sensu, ale ostatnio trafiłem, jak dobrze wiecie, a czerwoną przywieszkę w całkiem spoko, e, paternie, e, więc zobaczymy, za ile to się uda sprzedać. Ale słyszałem, że ktoś, słuchajcie, trafił tą przywieszkę i ona była złota. I ona była złota i sprzedał ją za chyba cztery tysiące na Steamie. Nie sprawdzałem tego, więc, e, jeśli to plota, to wyprowadźcie mnie z błędu. Ale sobie od tego może zaczniemy dzisiaj, moi drodzy. E, przywieszka, proszę bardzo, żeby było tak dobrze jak ostatnio, poprosimy ciach.
Okej, dostaliśmy chyba całkiem spoko przywieszkę, nie? Czy nie? <laughs> Dostaliśmy tą, no to dobra, chyba nie najgorzej. Damy jeszcze jedną szansę, damy jeszcze jedną szansę, poprosimy coś lepszego. Ajajaj, no to już jednak lipa. To już lipa, A W P, e, ta, a to mamy ładniejszą. E, dobra, dajmy szansę w takim razie tym przywieszkom. E, tutaj w ogóle trafiłem, słuchajcie, którą tą chyba trafiłem i za dychę ona jest na Steamie, bo jeszcze jej nie sprzedałem, muszę ją sprzedać. Więc te przywieszki wcale nie najgorzej, słuchajcie, stoją. E, także sobie tutaj jeszcze ze dwie takie przywieszki spróbujemy otworzyć, zobaczymy, co nam dzisiaj wypadnie. Okej, dostajemy fioletową, fili-, ale filiżaneczkę ja już tą ostatnio dostałem przecież. Nie, to ja nie chcę jej. Ona jest spoko niby, ale ja jej nie chcę. E, bo ona chyba nie będzie wiele warta, nie? To już lepsza jest ta zdecydowanie. Dobra, to jeszcze raz i poprosimy o, ta mi się podoba. To jest kozacka i ta jest taka śmieszna. E, tą, tą poprosimy. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, po ile one stoją, nie zagłębiałem się w to. Okej, dostaliśmy taką żółtą. Zwariowany banan. Dobra, spoko. E, nie zagłębiałem się, ile to kosztuje, mm, ale, ale pewnie też po parę złotych. Dobra, jeszcze raz dajmy szansę. Ostatni raz. Ciach. Okej, ziomka dostaliśmy. Ciekawy jestem, ile taki ziomek kosztuje. Dobra, moi drodzy, sprawdziłem sobie tak na szybko, ile, ile te przywieszki. No i powiem wam, że te filiżaneczki po piętnaście teraz chodzą, to chyba jest jedenaście, to jest cztery. E, ogólnie nie najgorsze są te ceny, powiem wam, jak za trzy gwiazdki. Myślę, że nie, naj, nie najgorzej. E, szczególnie, że za dwie gwiazdki jest skrzynka, którą można kupić za cztery złote. Więc no tak licząc, no wcale to nie jest najgorsze. E, a co to jest w ogóle? Naklejki. Aha, to jest to rzemiosło. <laughs> Zgupiałem, że coś nowego jest, słuchajcie. Dobra. Dajmy tutaj jeden strzał. Tradycyjnie i znowu dostałem języczek. Ok, no to dajmy jeszcze raz. I dostaniemy czerwona! Czerwoną naklejeczkę dostaliśmy, słuchajcie. Eee, aha, i że te oczy się ruszają. Dobra, no ile to jest warte? <laughs> O kurde. No to już znowu, słuchajcie, ma być dobry w zasadzie opening. No to jest prawie najlepsza, tak? A nie, to są dwie najlepsze, dwie czerwone, czyli to są to jest najlepsze, tak. No i już, już patrzę, słuchajcie sobie tu z boku, ile to, ile to kosztuje. O kurde, to kosztuje trzydzieści sześć złotych tylko. Jaka lipa, to ja myślałem, że to więcej to będzie kosztowało. No dobra, trzydzieści sześć ziko. Myślę, że warto to będzie zostawić na, e, jak, jako temat inwestycyjny. Dobra, to może jeszcze raz. Jak tak ładnie nam dzisiaj dał. Wow! Drugi raz z rzędu czerwona! Coś się dzieje! Coś się dzieje! Okej, mamy jakiegoś glitcha, buga czy coś innego. Mamy drugi raz czerwoną. No to jeszcze raz.
No już myślałem, że trzeci raz i to już bym naprawdę chyba w to uwierzył. Dobra, słuchajcie, no to całkiem, całkiem chyba e, spoko. E, dobra, to też przejdziemy tutaj. A te naklejki są droższe? Pozwólcie, że szybko tylko zerknę dosłownie, czy one są cokolwiek droższe, te naklejki. No są, te czerwone są trochę droższe. Yy, no ale poza tym, no to widzę, że jest lipa. No to, to tylko tą czerwoną byśmy chcieli. No to dobra, dawaj czerwoną i spadamy. Dobra, dostaliśmy dziadostwo, to jeszcze raz. Dziadostwo, no to jeszcze raz. I dziadostwo. Dobra, czyli tutaj nie, nie dostaliśmy nic, ale dwie czerwone, słuchajcie, dostaliśmy dzisiaj, yy, także no jest sztos, nie? Myślę, że to jest sztos. Dobra, idziemy na kolekcję. Idziemy na kolekcję. Yy, skrzynek już z punktów nie biorę, wolę sobie faktycznie te skrzyneczki kupić na rynku, a te gwiazdki sobie tutaj powydawać właśnie na skiny z kolekcji. Dobrze, powiem wam szczerze, zaczniemy sobie dzisiaj od tego. Ja polowałem bardzo na to, wydaje mi się, że to jest przefajny Glock, naprawdę, i cenowo on jest bardzo nisko. Ja się zastanawiam, czy ja sobie go nie kupię po prostu w jakimś Factory New dobrym floacie, jeśli mi nie dropnie, a jak dropnie, no to tym bardziej, tym lepiej. Dobrze, lecimy, pierwsza gwiazdeczka, mamy dwadzieścia osiem zostało, więc już trochę wydałem na przywieszki, nie przywieszki. E, tygrysi wzorownik, o Jezus, słabo. No to jeszcze raz. I słabo. Ok. Dwa bardzo słabe skiny, więc e, idę gdzie indziej. Idę sobie tutaj i poprosimy. Co byśmy tu chcieli? Digielek też jest fajny. To już nawet jak nie chcę dać czerwonego, to można dać digielka. To już mam i to w Factory New. No to jeszcze raz. Ale słabo, strasznie słabo dzisiaj daje te skiny, słuchajcie. Dobra, dajmy mu... O, jeszcze jedną szansę mu damy. Ciach. Okej. Dobra, ale to jest... Co to jest za skin? Aha, to już jest fioletowy. No dobra, no to już dostaliśmy fioletowego. Dwa T A K dostałem, tego dostałem. Eee, no dobra, nie ma tragedii. Mm, zostało nam osiem, osiem gwiazdeczek, więc sobie tworzymy może tutaj. Ten A K. A K chodzi, chodzi w dobrej cenie. E, przynajmniej na moment, na moment tego otwarcia, słuchajcie, ten A K kosztuje od czterystu osiemdziesięciu do czterech tysięcy siedmiuset. Także całkiem spoko, więc jakby w Factory New mi chciał wypaść, to bardzo chętnie przygarnę. Ok, ale dostajemy P dziewięćdziesiąt, umyj mnie. No tak właśnie wyglądasz, jakby cię trzeba było, przyjacielu, umyć. E, dobra, ostatni strzał.
Ostatni strzał. A przez chwilę się zastanowiłem, czy nie iść na naklejki. <laughs> I nie otworzyć czterech naklejek jeszcze. Ale nie, dobra, już nie, tutaj szczęścia wykorzystaliśmy dzisiaj dwie czerwone. Ja w ogóle jeszcze, jak będzie chyba następny opening, to zacznę od skinów, skoro czerwone mi wyskakują na początku rzeczy, a potem naklejki. Chyba tak trzeba będzie zrobić. Dobra, ee, no to tu poprosimy. Ostatnie otwarcie, moi drodzy. Aha, poprosimy. A ja was poproszę o zostawienie łapy w górę, e, komentarze pod tym filmem i suba dzwonkiem i widzimy się w kolejnych materiałach. Lecimy ostatnie otwarcie dnia dzisiejszego. Pach!